Na bardzo sportowo. Tak. Maciuś pozwoli, że zacznę od gospodarza tej ziemi. To jest taka kartka. W ten sposób, tak.
I zakryli nam halę.
Możecie przestawić na chwilę?
Kierownika to Patryk. A myśmy specjalnie tu przyszli.
Te 20-minutowe wywiady tylko idą.
Panie prezydencie, w imieniu Śląskiego Związku Piłki Nożnej, ja jako członek zarządu Śląskiego Związku Piłki Nożnej, jest mi niezmiernie miło wręczyć medal wdzięczności za właśnie to, co powiedziałem, za rozwój infrastruktury sportowej, w szczególności piłkarskiej, za pomoc drużynom piłkarskim i drużynom sportowym ogólnie mówiąc.
Raz, raz, dwa, raz.
To jest medal taki właśnie dla wszystkich burmistrzów, prezydentów, wójtów na Śląsku. Każdy dostał swój na stulecie Śląskiego Związku Piłki Nożnej. To jest ten rok cały czas jesteśmy w roku obchodów. Proszę przyjąć to serdecznie w imieniu prezesa Śląskiego Związku Piłki Henia Kuli.
Raz, raz.
I tu jest jeszcze taki list gratulacyjny. Serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo i zapraszam do jeszcze większej współpracy.
Gram kibicuję, pomagam oraz przyjaciele podokręgu Zabrze.
Sąsiada z Zamiedzy, który też nie przyjechał wtedy na w tą stronę czy w tą? Chodź też na hali.
Gospodarze, można tak powiedzieć, o
Robimy reklamę Knurowowi. To potem pozbieram.
naszej fundacji Gram Kibicuję Pomagam w strojach jasno jaskrawych, białe spodenki.
Okej, Maćku, to samo. Jestem upoważniony do wręczenia tego medalu.
Przyjaciele drużyny, przyjaciele podokręgu Zabrze, stroje niebieskie.
Nie będę powtarzał, że każdy wójt, burmistrz, prezydent otrzymywał na Śląsku.
Jeszcze chwilka i zaczynamy.
Jesteśmy w roku stulecia obchodów. Ja ze swojej strony mogę tylko dodać, bo znamy się już trochę też prywatnie. Szapoba za to, co robisz też w swojej gminie. Olbrzymi wkład w infrastrukturę sportową, wspieranie sportu. Rewelacyjna sprawa i to jest medal za taki symbolicznie za zasługi. Dziękuję bardzo i w imieniu struktur sportowych prosimy o więcej.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję. Ja chcę tylko powiedzieć jedno, że podziękowania to jest zawsze miła rzecz, a kiedy otrzymuje się je od takiego środowiska tak bliskiemu sercu jak piłka nożna, no to jest podwójna satysfakcja.
Gratulacje. Piotruś,
Także 100 lat kolejnych dla Śląskiego Związku i Państwa sukcesów. Dzięki.
dziękuję bardzo.